Remis?
Cześć Łukasz.
Cześć Bartek.
Dni otwarte mamy.
Tak.
Tydzień temu je anonsowaliśmy, a dzisiaj je mamy i tak sobie pomyśleliśmy, że skoro mamy dni otwarte tak tu, że tak w szkole, tak w Czesiu, to możemy mieć te dni otwarte też tak w internecie.
Też tam.
Także chcemy zrobić takie pigułkowe experience, jak to jest być na dniach otwartych, żeby wytłumaczyć ludziom, jak działa szkoła. Przy założeniu, że nie wiedzą w ogóle, co to jest, jak to działa i pierwszy raz się spotykają ze szkołą tańca. No i poopowiadać też potem trochę o różnych inicjatywach. Mamy też gości, oni za chwilę, ale zacznijmy od takich basicowych rzeczy. Jak to się dzieje, co się dzieje z człowiekiem, z Czesiem, jak przyjdzie do szkoły tańca, także po raz pierwszy, nie?
Człowiek postanawia przyjść do szkoły tańca. Mówimy dzień dobry, witamy bardzo serdecznie, zapraszamy do zabawy. Nie żartuję, tak nie mówimy, mówimy po prostu cześć.
Mówimy ryj w maseczkę i odkaż ręce aktualnie.
Tak, proszę odkazić ręce, założyć maseczkę. A później mówimy cześć. Puf. Okay? I teraz za każdym razem, kiedy przychodzi się do szkoły tańca, no to prawdopodobnie w kierunku nauki jakiegoś konkretnego stylu tanecznego, bądź niekonkretnego, tylko przychodzisz się dowiedzieć. I po to są właśnie dni otwarte, żeby sobie przetestować, sprawdzić, jakie style taneczne mamy, co ci się bardziej podoba, co ci się mniej podoba i na jakie zajęcia chcesz chodzić. Natomiast później, jak postanawiasz zostać w szkole tanecznej, to wybierasz sobie zajęcia, na które przychodzisz. I jak sobie wybierasz te zajęcia, to w naszym przypadku nie zapisujesz się na nie. Po prostu przychodzisz na te zajęcia i stwierdzasz, ja chcę tu być. I jesteś. Odbijasz się multisportem, bądź kupujesz karnet. Ewentualnie, jeżeli jesteś pierwszy raz, pierwszą wejściówkę dostajesz całkowicie za darmo. I wchodzisz sobie na pierwszą godzinę zajęć. Teraz, jeżeli przychodzisz do szkoły tańca, to są różne oczywiście grupy i różne poziomy tego tańczenia. My staraliśmy się to uprościć tak bardzo, jak się dało. W związku z tym mamy trzy kolory kursów, jeżeli chodzi o poziom zaawansowania i mamy jeszcze jeden dodatkowy kolor, który jest jakby oddzielny. Kolor zielony to jest kolor, w którym zaczynamy kurs od zera. To znaczy, jeżeli nic nie tańczysz i grupa jest zielona, jeżeli dołączysz, to nawet jeżeli coś tam już zrobiliśmy, i tak wszystko będzie powtarzane i wciąż można dołączyć do takiej grupy.
Taka mnemotechnika, jak kolor grupy jest mniej więcej taki jak ty w tańcu,
Tak. Tak, tak.
to atakujesz.
Później twój taniec zaczyna się rumienić, jest żółty i to są kursy średnio zaawansowane i tam już rozwijamy. Tam już raczej nie dołączamy nowych ludzi, chyba że ktoś już tańczył ten dany styl taneczny i po prostu chce pójść troszkę szybciej. Natomiast generalnie rzecz biorąc, kurs średnio zaawansowany to jest kurs żółty i tak naprawdę długo, tak naprawdę.
Jak tak długo pochodzisz na ten żółty kurs, to się tak zapolasz na ten taniec, jest, że jesteś czerwony, do czerwoności po prostu.
Tak, i jesteś tak zapalony. Tak, dokładnie tak. I teraz oprócz tego jeszcze mamy kursy koloru
Innego niż te trzy.
chyba fioletowy.
To się lubi zmieniać, ale chyba fioletowego, tak.
Tak, to się zmienia. Chyba fioletowy. I to są kursy solo. Solo to znaczy, że nie tańczymy w parach, tylko tańczymy stricte pojedynczo. To są różnego rodzaju. I to są raczej, trzeba zapytać instruktora często, ale zwykle są to kursy o charakterze open. To znaczy, że możesz sobie po prostu przyjść, dołączyć, obojętnie na jakim poziomie tanecznym jesteś i tak tańczysz solo, w związku z tym po prostu robisz to w takim zakresie, w jakim dasz radę.
No i
Takie są izolacje, stylingi, jakieś body movementy, jakieś techniki tańca i tak dalej, i tak dalej. To są tego typu techniki, kiedy tańczymy solo.
też instruktorzy, którzy prowadzą takie kursy, nie robią tego od wczoraj i te zajęcia są tak zaprojektowane, że niezależnie czy jest to twoja druga godzina tańca w życiu, czy czwarty rok tańca na wysokim poziomie, to zawsze coś dla siebie wyciągniesz, nie? Na początku w ogóle musisz odkryć, która ręka służy do tego i że jak zrobię tak, to okazało się, że podniosła mi się lewa ręka, a potem zaczynają się tam dziać detale, zwracasz uwagę na jakieś większe szczegóły, więc te kursy są tak zaprojektowane, że kiedy byś nie przyszedł, z grubsza jest to dobry moment, nie?
Teraz jedna ważna rzecz. Jeżeli tańczysz jakiś styl, powiedzmy, że tańczysz salsę i tańczysz salsę i jesteś w grupie żółtej, to już nie jesteś przywiązany ani przywiązana do danego kursu, na który chodzisz. To znaczy, że to nie jest tak, że środa 20:30 to jest mój jedyny kurs i jeżeli chcę dołączyć do innego kursu, muszę zacząć od zera albo składać podanie, list motywacyjny, potrzebuję 3 referencji od innych kursantów z tej grupy i najlepiej namaszczenie od jakiegoś Kubańczyka.
Od świętego mopsa.
Tak, od świętego Mopsa i on akurat jest w stanie namaścić. Okay? Tylko jeżeli już tańczysz na poziomie żółtym, to jeżeli dołączysz do tego samego stylu, do innej żółtej grupy, to istnieje bardzo, bardzo duża szansa, że sobie poradzisz, bo jednak to jest zbudowane na tym, co robiliśmy na kursach podstawowych, na kursie zielonym i grupy średnio zaawansowane bazują na tym, co tam zostało zrobione i rozwijają to dalej. W związku z tym, jeżeli już jesteś na jakiejś żółtej grupie, możesz dołączyć do innej żółtej grupy, nie stanowi to żadnego problemu.
Ja bym też zaadresował teraz takie pytanie, bo tak powiedziałeś, że mamy trzy takie główne style taneczne, do tego jeszcze czopkę zajęć open, ale są takie jeden, dwa zdania, które z reguły się odpowiada, w jakiej sytuacji życiowej najlepiej jest wybrać który styl.
Tak.
No to myślę, że to też dobrze by było powiedzieć. Do czego, kiedy jest spoko z salsą, kiedy spoko z ciaba,
Dobra. Coś z bułką, no.
coś z bułką, nie?
Tak.
Z bułką pizzową i kiedy jest dobrze z kizombą.
Tak, jakby tutaj mamy, jeżeli chodzi o taniec w parach, mamy 3 najważniejsze style, które tutaj są, czyli sos, bułka i fitness.
<laughs> I zumba.
Tak, czyli salsa, ciabata i zumba. Jeśli chodzi o salsę, my uczymy salsy kubańskiej w Forum i salsa to jest taki najszybszy i najbardziej ekspresyjny z tych tańców.
I w salsie kubańskiej jest tak, że tutaj jest bardzo duże nastawienie na fun, dość dużo różnego rodzaju figur i jeżeli chodzi o salsę kubańską, to jej taką najważniejszą cechą jest to, że tańczymy w parach, ale też tańczymy w ruedzie, czyli tańczymy w dużym kole, w którym ktoś woła figurki i dzieją się różnego rodzaju rzeczy taneczne i animacyjne po to, żeby rozwijać nasz taniec. Oprócz tego mamy dwa takie najważniejsze style sensualowe, które aktualnie funkcjonują w środowisku, czyli bachata i kizomba. I one się różnią. Bachata jest stylem takim, który jest troszkę transferem, bo z jednej strony można go zatańczyć w pozycji otwartej dość szybko, po dominikańsku i wtedy może to być szybki taniec, też taki skoczny z dużą liczbą obrotów. Natomiast można go też tańczyć blisko, mocno sensualowo, raczej poruszając ciałem i stojąc w miejscu i wtedy się dzieją inne rzeczy i można to miksować w trakcie jednej piosenki. Natomiast kizomba to jest taniec sensualowy, który w ogóle tańczymy w bardzo bliskiej pozycji, w bardzo pozycji zamkniętej.
I tak bardzo do środka tej pary, nie?
Tak.
Tam to nie wygląda jakoś szczególnie spektakularnie na zewnątrz.
To jest taniec, który jak popatrzysz z zewnątrz, to jest takie ruszcie się. Natomiast kiedy się...
O, też nie zawsze, nie? No ale mają odmiany, jakby show style już został zawarty w stylu, nie?
Nie zawsze, no nie zawsze. Tak, natomiast...
<laughs> Ale co do zasady jacha, nie?
Dokładnie. Natomiast generalnie jest to taniec, który bardzo mocno jest nastawiony na wewnętrzną grę w parze. Na to, co się dzieje stricte pomiędzy partnerem i partnerką i tam są bardzo takie subtelne rzeczy, które robią wielką magię, która jest kizomba. Więc jakby to są trzy najważniejsze style, jeżeli chodzi o taniec w parach. No i oprócz tego oczywiście mamy multum zajęć solo, czy to stylingowych, które są nastawione do konkretnego stylu, czy zajęcia izolacyjne, body movementowe, czy technikę tańca, które są już multitaneczne. To znaczy, że obojętne co tańczysz, na izolacjach pomoże ci to i w kizombie, i w baciacie, i w salsie, na body movemencie to samo, na technice tańca to samo, więc to są rzeczy, które są jakby takie multipotencjalne, nie? Możesz sobie to zastosować w wielu różnych stylach, które tańczysz.
Czyli tak podsumowując, przychodzisz sobie do szkoły, śmiało, szukasz kursów na poziomie podstawowym. One są albo nazwane na wydarzeniach z reguły od zera, albo masz po prostu napisane, że są koloru zielonego.
Mhm.
Zawsze na zieloną grupę możesz dołączyć, niezależnie ile tygodni trwa.
Mhm.
Potem sobie tam żyjesz w tej szkole i stopniowo twoja grupa ewoluuje. Wchodząc na jakiś tam poziom, możesz startować na poziomy wyższe. Poza tym zawsze śmiało przychodź na zajęcia solo. Im wcześniej, tym lepiej, bo to bardzo rozwija taniec. I no i chyba z takie piguły, to jest tyle, nie? Akceptujemy karty lojalnościowe.
Tak, multisport, OK System, mamy karnety, mamy różne inne promocje, które można spotkać w naszych social mediach czy gdziekolwiek indziej, więc Tutaj zapraszamy.
Tinder to też są social media?
Jak social na pewno.
Jest taki term jak, nie wiem, bank media czy coś takiego. Jak nie, to możemy na potrzeby dzisiejszej rozmowy ukuć.
Na potrzeby dzisiejszego tak.
No i jeżeli chodzi o to, ile to kosztuje, tak jak powiedzieliśmy, są karty lojalnościowe, a jak przyjdziesz do recepcji, to recepcja ci doradzi tak, bo
Jaki karnet, jaka wejściówka, co będzie dla ciebie najlepsze?
co będzie dla ciebie najlepsze. No ale poza tym, że uczymy ludzi tańczyć, co jest tak najbardziej naturalne, to budujemy też społeczności i robimy social, czyli no, my to tak nazywamy skrótowo, ale chodzi generalnie o to, że staramy się łączyć ze sobą ludzi, bo taniec łączy.
Tak, bo taniec łączy.
Takie sobie hasło wymyśliliśmy. No i dlatego mamy integrację, znaczy mamy.
Mhm.
<laughs>
Mamy integrację, tak, mieliśmy, wciąż będziemy mieć, natomiast musimy dopasowywać się do warunków epidemiologicznych, które aktualnie istnieją, a wiemy dobrze, że jest mniej wesoło niż bardziej.
Mamy mieć. I mieć będziemy.
W związku z tym integracje w tym momencie będą zmieniały swoją formułę, tymczasowo będą zawieszone i będziemy myśleli nad taką formułą, która będzie najbezpieczniejsza dla naszych użytkowników, ponieważ wolimy zamknąć integrację na 2 tygodnie niż szkołę na następne 2 wieki.
Być może pójdziemy w online, zastanawiamy się nad różnymi opcjami, a też warto powiedzieć, jak już się chwalimy tym, co robimy fajnie, no to integracje to były złoto.
Mhm. Tak.
Naprawdę ludzie siedzieli tutaj czwarta, piąta, <laughs> 3 razy w tygodniu i to też nie jest nowe, nie? Jakby to jest forma, która od dłuższego czasu u nas działa i to naprawdę łączy tych ludzi.
No. Tak.
Ludzie się znają, ci ludzie zawiązują potem znajomości, które wychodzą daleko poza szkołę.
I to nie jest tylko taniec. Można posiedzieć, można porozmawiać z innymi kursantami, którzy chodzą na bardziej zaawansowane grupy. Można porozmawiać z instruktorami, tak, bo ludzie to też są ludzie, którzy rozmawiają z innymi ludźmi. Można się podowiadywać o rzeczach, można rozwiać jakieś swoje wątpliwości, można zapytać, do której grupy dołączyć albo co powinienem zrobić, żeby lepiej. Można pograć w gry karciane, planszowe różnego rodzaju, bo też to często robimy. Więc to nie jest tak, że o, nie przyjdę na integrację, bo ja dopiero byłem na 2 zajęciach, w związku z tym nie potańczę. To dobrze, bo tam jest w sumie dużo mniej tańczenia, dużo więcej.
No właśnie miałem powiedzieć, że te integracje są o różnych rzeczach, ale o tańczeniu w sumie najmniej, nie?
Tak. Tam nie ma za tak. No. O tańczeniu w sumie najmniej. No, zdarzają się.
Tańczymy. To już jesteś po zajęciach, już trochę zapociłeś, <laughs> nie, jest po robocie.
Tak. Tak. Bo po robocie to teraz sobie posiedźmy, nie?
Już jest po robocie, to teraz sobie posiedźmy. I to się wiąże, no i to było super, ale tak jak zaanonsowaliśmy, niestety musimy to przerwać i to się wiąże kolejnym jakby takim mocnym punktem w naszej szkole, polityce przeciwwirusowej.
Tak.
Wzięliśmy sobie za punkt honoru, żeby dbać o bezpieczeństwo kursantów, bo uważamy, że mamy jakieś tam zobowiązania względem społeczności.
tanecznej, więc traktujemy kwestię obostrzeń bardzo na serio. Dlatego jeżeli się do nas wybieracie, jeżeli do nas chodzicie, to to wiecie, jeżeli się wybieracie, zerknijcie na fanpage, tam na bieżąco piszemy, jak to u nas z polityką maseczkową i wszelaką wygląda. W każdym razie hashtag kryjryj.
Tak, hashtag kryjry jest cały czas obowiązujący.
On jest w ogóle zapożyczony z, nie wiem, czy ty wiesz, skąd go mamy, z żeglarstwa. Bo to jest tak, że jak masz te żaglówki, to tam jest jakaś taka bela, która, ja nie znam słów, nie, bo to mi kumpel powiedział, nie?
A tego nie wiedziałem. Mhm. Mhm.
Bela, która się tam na wietrze czasem tam kołysze, nie?
A, że się przemieszcza.
Tak, i ona tak przez cały statek. Jeżeli z jakiegoś powodu to zostanie puszczone albo jest jakiś podmuch, no to potrzeba było stworzyć w języku polskim hasło, które bardzo dynamicznie, głośno powiesz, które informuje, że trzeba się kryć. I to właśnie kryj ryj.
O!
<laughs> Także my sobie to zaadoptowaliśmy z żeglarstwa. Dzięki, Paweł, <laughs> bardzo od ciebie. Także kryj ryj już od wejścia, chyba że instruktor powie inaczej na zajęcie, bo są sytuacje, w których jest na tyle bezpiecznie, że możemy sobie pozwolić.
Przy zajęciach solo o małych liczebnościach, mniejszych liczebnościach, kiedy naprawdę możemy się rozłożyć po sali tak, żeby było bezpiecznie, wtedy można zdjąć maseczkę i wtedy można potańczyć bez maseczki. Natomiast zajęcia w parach absolutnie, absolutny mus i również na zewnątrz. I jak wchodzisz do szkoły, masz stojaczek. Tego nie.
I nie no, chyba że chcesz połączyć to od razu z piciem drina, nie?
Tak.
<laughs> Wtedy sobie przeoszczędzisz na drinku. Tak, mycie łapek, no i tak często jak możemy, jak pogoda jest znośna, czyli ani nie pada, ani nie ma 300 milionów stopni Celsjusza, bo to się też ostatnio dzieje, to wychodzimy na zewnątrz, bo tam jest bezpieczniej. I jakby nie negocjujemy z, tak jak Stany Zjednoczone nie negocjują z terrorystami, to my nie negocjujemy z denialistami koronawirusowymi.
Tak, nie jesteśmy z terrorystami.
Jeżeli was interesuje to, dlaczego nie negocjujemy i dlaczego jesteśmy tacy pewni swojego, to wytłumaczyliśmy to w podcaście z kolei.
Tak.
I teraz, Boże, jakie płynne przejście. Bo robimy jeszcze inne rzeczy. Coraz, coraz intensywniej wchodzimy w social media i robimy jakąś taką nienachalną reklamę poprzez generowanie naszym zdaniem ciekawego kontentu. Także stworzyliśmy podcast. Pierwszy odcinek już gdzieś tam lata w sieci. Na razie tak skromnie, bo czekam, aż się zaindeksujemy w Google, żebyśmy być w Google Podcast, ale jak to wejdzie, to puścimy to szerzej. Także tam przez półtorej godziny rozmawiamy o metodzie naukowej i
Tutaj trzeba mieć duże samozaparcie, w sensie ja sobie akurat to przesłuchałem, bo mi się to podobało, ale jeżeli...
znaczy podcast jakby, ja się mocno zastanawiałem, czy to ciąć, ale uznałem, że nie, bo jak masz potrzebę, to sobie przerwiesz, nie?
No.
I tyle, nie?
Tak, tak.
Ja sam słucham kilkugodzinnych rozmów podcastowych, no jakby to jest specyficzna forma.
Natomiast jeżeli chcecie się dowiedzieć naprawdę, dlaczego my się w ogóle opieramy na metodzie naukowej, jak działa metoda naukowa i dlaczego te wszystkie...
I przy okazji nie wiesz, co robić w trakcie prasowania.
Tak, na przykład, no, albo gotowania, to wtedy można jak najbardziej to zrobić.
<laughs> Możesz rozwiązać dwie pieczenie na jednym ogniu.
I wtedy jakby wyjaśnimy też parę rzeczy odnośnie tego, dlaczego na przykład z takich krótkie spoilery, dlaczego cytaty z naukowców to nie jest nauka?
To nie jest kwestia naukowa. Dlaczego w ogóle nie przeszkadza nam, że jeden rząd włożył inne obostrzenie niż inny rząd, ponieważ opierają się na zupełnie innych danych, które nie są jakby danymi naukowymi, tylko jakimś pomysłem na. Więc tam jest...
Skąd wiemy, jakie obostrzenia dobrze jest wprowadzić i dlaczego wprowadziliśmy takie, a nie inne, nie?
Dokładnie.
I tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest tam wyjaśnione, więc zachęcamy. No i tych form online'owych siłą rzeczy będzie teraz coraz więcej, bo postanowiliśmy sobie w to iść, także
Macie tę formę, którą teraz oglądacie, czyli Ritmo De Forum. Można zobaczyć już parę urywków z Backroom Dancing Coach, kiedy usiedliśmy i oglądaliśmy filmiki i je komentowaliśmy, filmiki taneczne.
to prawda, to prawda.
Można nas znaleźć na Tinderze, można nas znaleźć na Twitterze i teraz jeszcze mamy podcasty. Przygotowujemy jeszcze kolejne rzeczy.
Dwie nawet, albo trzy.
Dwie.
No dwie, no a mówmy, co będziemy kłamać, jak się zobowiążemy, to...
Proszę.
Ale dowieziemy, tym razem dowieziemy.
Dobra.
Wywiady, takie dłuższe z ludźmi ze świata tanecznego, o tańcu, będą się nazywały, uwaga, bo pomyśleliśmy, jak można nazwać coś, co będzie rozmową i będzie o tańcu.
Tak.
Nazwaliśmy to tadam, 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 rozmowy o tańcu. I tak to będzie wyglądało.
Gotki o gibaniu.
Gotki, jogi, <laughs> to wersja śląska.
Wersja śląska.
Jak będziemy artystów ze Śląska zapraszać, to będziemy robić ten spin serię, serię spin-offową.
Tak. No.
To będzie to. No i ze względu na wiruska rozważamy powrót do online'ów w jakiejś tam, być może na razie okrojonej formie, ale zobaczymy, jak to się będzie działo, jak będzie zainteresowanie.
Natomiast jeżeli będziecie zainteresowani tym, żeby wziąć udział w naszych zajęciach głównie solowych, ponieważ to jest łatwiej też dla was w momencie, kiedy jesteście, kiedy ktoś chce wziąć udział w domu,
A na przykład nie jesteście z Krakowa, albo nie chce wam się, nie wiem, u dziewczyn to pewnie całe te make-upy, cuda niewidy, u facetów, nie wiem, założyć spodni, <laughs> no to możesz to...
iść. Albo postać w korku, albo cokolwiek innego, więc to nie ma znaczenia. W każdym razie będzie można sobie zobaczyć online i będzie można też normalnie z multisportem, jakkolwiek. Można sobie wtedy wziąć udział w zajęciach w swoim domowym zaciszu.
Tak. I tu już wchodzimy w takie rzeczy, których chwalimy się, ale tak trochę nieśmiało ze względu na pokorę wynikającą z tego, że jeszcze siłą rzeczy te ostatnie obostrzenia sprawiły, że nie zrobiliśmy w tym tak dużo, jakbyśmy chcieli, ale mamy gości specjalnych, naszych przyjaciół z Foodland Life, którzy za chwilę opowiedzą o swoim świecie i o problemie też, który adresowaliśmy lekko tydzień temu, a propos wykluczenia społecznego, bo mamy jeden projekt z nimi i drugi projekt trochę niezależny.
Mhm. Tak.
W każdym razie chcemy wyjść naprzeciwko potrzebom osób niepełnosprawnym i jakoś tak poprawić trochę ich życie, może tak. To wielkie słowa są, tak jak mówię, ja to mówię z dużą pokorą, bo jeszcze więcej żeśmy się nagadali niż zrobiliśmy, ale naprawdę szczerze chcemy i liczymy, że będziecie z tym z nami, dlatego też to podgrzewamy i informujemy świat, że jest taka inicjatywa i będzie można do nich dołączać, jakby stay tuned, takie rzeczy będą się działy.
Tak, jakieś... Tak. To co? Zapraszamy gości?
Zapraszamy gości.
Zapraszamy gości, którzy myślą intensywnie o tym, jak walczyć z wykluczeniem społecznym. Skoro oni myślą i my myślimy, to wy też myślcie.
To wy też myślcie.
Witamy bardzo serdecznie. Tutaj ze mną jest pani Karolina Gacal.
Pan Łukasz Zając. Jesteśmy z przedsiębiorstwa społecznego Food and Life.
Zajmujemy się aktywizacją zawodową i reintegracją społeczną osób z niepełnosprawnościami. Zostaliśmy zaproszeni tutaj przez między innymi Bartka do Forum Tańca ze względu na ich styl. Taniec dla nich ma łączyć ludzi i bardzo, bardzo spodobała mu się nasza idea generalnie łączenia pracy z pomaganiem. W naszej firmie Food and Life staramy się jako przedsiębiorstwo społeczne przede wszystkim poprzez pracę włączać osoby z niepełnosprawnościami czy wykluczone społecznie do naszego społeczeństwa. Bo musimy pamiętać, że takie osoby, które często mijamy, nawet nie zdajemy sobie sprawy, że są osobami z niepełnosprawnością, czy mają jakieś problemy i nawet mieszkają na ulicy, takie osoby potrzebują wsparcia, ale potrzebują też wsparcia często takiego nieoczywistego, czyli pracy, albo tak jak planuje tutaj Forum Tańca, aktywizacji poprzez taniec.
Tak, właśnie jak już wspomniał Łukasz, w kontekście pracy i w kontekście różnych innych aktywności rozpatrujemy to też w zakresie rehabilitacji. Jeśli chodzi o pracę, jest to rehabilitacja zawodowa, natomiast jeśli chodzi o taniec bądź inne formy artystyczne jako rehabilitacja społeczna. Jesteśmy również na dzień dzisiejszy, jesteśmy na takim etapie tworzenia fundacji, która będzie jak gdyby wspierać działania naszego przedsiębiorstwa społecznego i też mamy nadzieję aktywnie działać właśnie w obszarze włączenia społecznego. Szukamy różnych innowacyjnych bądź dotąd niespotykanych na rynku krakowskim, małopolskim bądź ogólnie w Polsce form rehabilitacji i włączenia zawodowego. Stąd też taka idea połączenia tańca Z działalnością społeczną, z rehabilitacją.
Tak, bardzo się łączy. A dlaczego jest nam bliska? Bo my łączymy kuchnię, gastronomię z pomaganiem właśnie. Tak jak tutaj właśnie planują założyć odrębną część, jeśli chodzi o rehabilitację bardziej społeczną, to my założyliśmy już ponad 2 lata temu spółkę non-profit Food and Life, gdzie po prostu z gastronomii wychodzimy do pomocy ludziom. Czyli po prostu zatrudniamy takie osoby. Nie patrzymy na osoby naszych pracowników ani w jedną, ani w drugą stronę, czyli nie patrzymy, nie oceniamy ich przez pryzmat niepełnosprawności, czy przez pryzmat mieszkania, w jakich warunkach mieszkają, tylko tego, jakimi są osobami, jak o siebie dbają i w jaki sposób chcą zmieniać swoje życie. Tak naprawdę hasło bo taniec łączy, my możemy równie dobrze powiedzieć w naszym przypadku, bo gastronomia łączy, a naszym mottem jest z miłości do ludzi i pasji do kuchni, więc bardzo blisko nam do forum, więc bardzo chcemy tutaj projekt wspólnie stworzyć. Może trochę o nas, tak? Kiedy to się zaczęło i dlaczego się w ogóle zaczęło?
Nasza przygoda z działalnością w obszarze ekonomii społecznej i przedsiębiorstw społecznych zaczęła się w końcówką lipca 2018 roku.
Tak.
Wtedy czwórka przyjaciół, aktualnie pracujemy w trójkę, postanowiliśmy działać, przede wszystkim działać.
Po prostu działać, tak?
Wszyscy byliśmy na rozdrożu po różnych perypetiach zawodowych.
Zrobić coś
Chcieliśmy coś zmienić w swoim życiu przede wszystkim. I tak chciał los i tak się nam splotły życiorysy, że udało się utworzyć przedsiębiorstwo społeczne
i działać dalej. To jest <laughs> mimo różnych problemów aktualnie panujących na świecie.
i działać dalej. Tak. Spotkałam się z głosami, że po 2 latach to już z górki z firmą, więc się w tym momencie trzymamy tego. Tak jak powiedział Łukasz, specjalizujemy się w gastronomii, mamy food trucka i też punkt na Placu Imbramowskim, natomiast nie spoczywamy na laurach.
Tak.
Szukamy nowych szans, nowych rynków, chcemy organizować cateringi, natomiast nie daje nam to spokoju, że jest tyle różnych rzeczy, które jeszcze warto by byłoby robić.
Tak.
Natomiast brakuje nam czasu na pewne rzeczy, stąd też bardzo się cieszymy, że możemy współpracować z Bartkiem z Forum Tańca i z innymi osobami, Ponieważ no już chyba jesteśmy na takim etapie, że wiemy, że sami niczego, znaczy sami już nie jesteśmy w stanie wszystkiego zrobić, a też co człowiek to pomysł i ta nowa energia, więc...
Tak. A w sumie naszą ideą od samego początku też było zarażanie i pokazywanie osobom z zewnątrz, studentom i naszym znajomym, czym jest w ogóle ekonomia społeczna. I tutaj w tym momencie, patrząc na przyszłą współpracę na przykład z Forum Tańca, gdzie ja prywatnie z Bartkiem już troszeczkę dłużej lat się znam, gdzie w pewnym momencie po prostu do mnie napisał, że widzi, co robimy, czym się zajmujemy. Wcześniej nie wiedział do końca, czym jest ekonomia społeczna i tak naprawdę ten efekt został spełniony. To, co chcieliśmy od samego początku robić, czyli zarażać i pokazywać w ogóle, że coś takiego jest jak ekonomia społeczna i można pomagać osobom, spełniając się przy tym zawodowo.
A co ważne i co kluczowe w ekonomii społecznej i w przedsiębiorczości społecznej, zarabiać pieniądze. Natomiast nie chodzi tylko o zarabianie pieniędzy dla właścicieli indywidualnie, tylko przede wszystkim dawać pracę, bo praca dla nas to, czy dla nas, myślę, że dla wielu ludzi, praca to jest godność i posiadając pracę i mając dobre, wspierające otoczenie, można pokonać różne rzeczy.
Tak. Ja zawsze taką jedną anegdotę przy tym temacie opowiadam. Byłem kiedyś na szkoleniu, to było 1,5 roku temu i miałem możliwość obserwacji Pałacu Kultury akurat z dużej wysokości i jak na tacy widziałem miejsca, te koperty dla osób z niepełnosprawnościami. Nie pamiętam, to było około 6 miejsc, które miałem akurat widoczne. To było całodniowe szkolenie, więc było kilka przerw, więc mogłem kilka razy w ciągu tego dnia obserwować te miejsca. Z 6 miejsc, 6 albo 8, jak dobrze pamiętam, przez cały dzień widziałem 2 samochody na tych miejscach. I też zacząłem ogólnie obserwować takie miejsca. Bardzo dużo właśnie mówi się o dostępności, co jest bardzo, bardzo ważne, oczywiście, o miejscach dla osób z niepełnosprawnościami, o podjazdach i tak dalej, co jest bardzo, mega potrzebne, ale ta rzecz, która często wtedy umyka. Co z tego, że namalujemy milion kopert, jak te osoby nie mają po co jechać, wyjeżdżać. No, w takim momencie no to jedyne, co można by było powiedzieć, że dobrze zwiedzić Pałac Kultury. No i tyle. Do sklepu na przykład. Bardzo fajnie. Miejsca są, ale często zapominamy o tym, że te osoby nie mają po co wychodzić czasami z domu. Mają zasiłki, te zasiłki często są po prostu, znaczy te zasiłki są naprawdę tragiczne.
Ale przez ten zasiłek jeszcze dodatkowo jest odebrane to, co Karolina tutaj wspomniała, ta godność, ten sens życia, bycia potrzebnym na tym świecie komuś, że mogę coś zrobić, ten mój produkt, ten mój efekt komuś służy. Ktoś, tak jeżeli my w gastronomii mamy, no to zje na przykład tą zapiekankę ze smakiem i ta osoba po prostu widzi to, naprawdę daje to satysfakcję. Wcześniej no, naprawdę nie zwracaliśmy na to uwagę aż tak. Dopiero wchodząc, jakby to powiedzieć, bardzo głęboko w świat ekonomii społecznej i otaczając się takimi ludźmi, zwróciliśmy na to bardzo uwagę, że to jest bardzo istotny element życia. Ta praca i to nie chodzi tylko o pieniądze, o wynagrodzenie, ale po prostu ten sens bycia potrzebnym na tym świecie innym osobom. Myślę, że tym akcentem zakończymy dzisiejszą naszą rozmowę, bo my możemy godzinami rozmawiać na ten temat, wymieniać się doświadczeniami, ale zachęcam po prostu Państwa do wygooglowania ekonomię społeczną, co to jest w ogóle ekonomia społeczna, w jaki sposób można się zaangażować. I chyba tyle. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Vamos a tocar soneros, toquemos de corazón. Y en este bonito día vamos a hacer un rumbón. Y si de